Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. Na wstępie chciałem podziękować wam wszystkim za pytania, za pytania, jak tam, co tam u nas. Słuchajcie, no powoli, e, powoli do przodu. Praktycznie już mamy wszystko wyremontowane poza, e, poza dachem. Znaczy wyremontowane mamy wszystko, tylko zostało, słuchajcie, e, podłączyć okap, zrobić e, wentylację w łazience i tak naprawdę praktycznie w środku mamy wszystko wykończone. Zaraz Wam pokażę, jak to wyszło, co pozmienialiśmy i takie tam. No i co, jeszcze chciałem poruszyć temat tego naszego nieszczęsnego funduszu ubezpieczeń, który nas okradł. Okradł nas, nagrałem już film o tym, ale go po prostu zablokowałem, bo no, poszło tam dużo K, dużo H. Ktoś zgłosił ten film, no i niestety dostałem ostrzeżenie o, o, no, o wyłączeniu monetyzacji i takie tam, także jakby poruszę dzisiaj trochę bardziej na spokojnie ten temat. Słuchajcie, jak wiecie, trzeciego listopada znikło nam z konta siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt złotych i tam ileś groszy. Co najlepsze, to trzeciego listopada nam kasę zakosili, a ósmego dopiero dostaliśmy pocztę, nie? ósmego dostaliśmy pocztę, także pojechałem do Urzędu Skarbowego. Dzięki wszystkim za komentarze, że pewnie nie zgłosiłem, nie opłaciłem. Fajnie jest kogoś oceniać, jak się nie wie w ogóle, na jaki jest temat. Nie nagrywałbym tego, jakbym po prostu nie zapłacił, nie zgłosił, nie zrobił czegoś, jakby to była nasza wina, po prostu stuliłbym pysk i, i zapłacił to. Słuchajcie, ale niczego nie byliśmy winni. I jak widzicie, po prostu mogą was oskubać w biały dzień. Tak naprawdę ja nawet nie wiedziałem, że, że oni nam wzięli te pieniądze. Ja pojechałem do Urzędu Skarbowego, myślałem, że ja im wiszę te pieniądze, że oni chcą, chcą ode mnie te pieniądze. Okazało się, że oni trzeciego już se te pieniądze wzięli. Po prostu wiecie, to był Urząd Skarbowy, jak się płaci V A T czy coś, też Urząd Skarbowy, jakby nie zwróciłem uwagi na to, tylko nie połączyłem kropek, że no to był trzeci listopad, a nie na przykład dwudziesty piąty, bo do dwudziestego piątego płacimy podatki. No i co, słuchajcie, no przepychanka, przepychanka, byłem w Urzędzie Skarbowym, byłem w Wydziale Komunikacji, w końcu wziąłem naszą panią mecenas, z którą współpracujemy już kilka ładnych lat. Ona wzięła te dokumenty, powysyłała, no i równiutko miesiąc, słuchajcie, potrwało to, żeby nam oddali pieniądze. trzeciego grudnia Zwrócili nam te pieniądze. trzeciego grudnia zwrócili nam te pieniądze z jakimiś tam odsetkami, bo osiem tysięcy nam zwrócili bez czterech złotych, ale nie o to chodzi, słuchajcie, bo yy, powiedzcie mi, jakim trzeba być yy, czubem, bo oni już trzeciego mieli te pieniądze u siebie na koncie, oni je zawinęli, ale jeszcze oczernili przy okazji naszą firmę, bo powysyłali do pięciu firm takie pisma, po prostu, że jakby ta firma miała nam zapłacić jakąś fakturę, to ma nie płacić tej faktury nam, tylko urzędowi skarbowemu. Także co najlepsze jeszcze w tym wszystkim, jakby pieniądze były na koncie, nie wzięli całości, zostawili czterdzieści parę złotych, które, z których zaraz się zrobiło sześćdziesiąt parę złotych i znowu wysłali pisma do tych sześciu firm, żeby sześćdziesiąt parę złotych nie płacili nam, tylko e, urzędowi skarbowemu. No i wiecie, rozmawiałem z jednym z tych ludzi, no i e, nie dziwię się wcale, bo e, no niestety, mm, no, jak to wygląda, słuchajcie? Jak firma nie ma sześćdziesięciu paru złotych do zapłacenia, no to jest lipa, nie? Czyli to po prostu wszystko pada. Także oczernili naszą firmę z premedytacją. Nie wiem, co z tym zrobić. Może ogląda nas jakiś prawnik. Po prostu będę, pojadę do Urzędu Skarbowego, będę chciał, żeby wysłali do tych, do tych firm po prostu pisma z wyjaśnieniem, z przeprosinami, z odkręceniem tego, bo no to jest dla mnie dziadostwo, nie? Nie będę dzisiaj już przeklinał, ale wtedy, wiecie, jak byłem zgotowany, ci co oglądali ten film, to oglądali i wiedzą, nie? Po prostu no dla mnie to jest dziadostwo totalne, bo pieniądze już mieli, a jeszcze powysyłali do firm y, takie pisma, nie? Także tak, słuchajcie, ja biorę wiertnicę, nie wiem, czy złożę to razem w jeden film, czy zrobię osobny. Ale tak, jakby pamiętacie, mówiłem, że całe szczęście, że mieliśmy wełnę, bo tak to by spłonął ten dom cały. Przypuszczam, że jakby była pianka, to byłoby niefajnie. No i sporo ludzi pisało, żeby wypuścić tą wentylację. Kundzia! Zobaczcie, jak kundzia urosła. piątego lutego będzie miała wyciągane szpilkę z nogi, bo ma poskręcaną na śrubie, jakąś szpilkę ma. No śmiga, jak biega, to nie widać w ogóle, że coś jej jest, a jak, no, a jak nie biega, no to, to kuleje, nie? O czym to ja mówiłem? A, robię w końcu wentylację, tak jak sporo ludzi pisało, żeby zrobić na zewnątrz. Ja jakby trochę się bałem to na zewnątrz, no bo żeby ten styropian się nie zajął, ale wsadzę rurę w taki sposób po prostu, że będzie ten styropian osłaniać, nie? Osłaniać, będzie to łatwiejsze do wyczyszczenia. Co jakiś czas, słuchajcie, czyśćcie te okapy, bo ten tusz się tam zbiera. Jak wiecie, z wary dostali, dostał nasz okap, no i pożar gotowy, nie? Także wypożyczyłem wczoraj taką wiertnicę.
Chyba zrobię jeden film, to wam pokażę od razu, jak to, jak to wyszło, nie? Słuchajcie, wziąłem taką, jest, jest też można pożyczyć taką większą, którą się montuje do ściany, ale tu mamy gazobeton, także mm, bez sensu, nie? To będzie do, mm, do okapu, nie? To będzie do okapu. Ta szersza rura. Także bierzemy te gadżety. No i pokażę wam, jak w domu nam wyszedł ten, ten remont i... Uuu. <laughs> Pokażę wam, jak wyszedł ten remont i co zmieniliśmy, nie? Bo to też bardzo istotne, powiem wam, montując klimatyzację w ogóle nie pomyślałem. No i pewnie sporo ludzi też nie myśli na, no, w taki sposób. A no była lipa, nie? Lipa. Zaraz wam pokażę. <laughs> Kundzia do kucza. No i słuchajcie, tak, jak widzicie, yy, musimy tu podłączyć, znaczy podłączyć, zrobić wylot z wyciągu, nie? O, spójrzcie, tak, tak wyszło. Troszkę pozmienialiśmy ten układ. Teraz mamy tu mikrofalę. No i przede wszystkim, zobaczcie, przerzuciliśmy klimatyzację. Ona była na tej ścianie. No a jakby najwięcej czasu spędza się tutaj. I pomimo to, że no niby idzie ustawić, żeby to w prawo wiało, czy w lewo, ale to i tak cały czas nam dmuchało po, po głowach, także yy, no, nie fajne, nie? Ja wam powklejam te postanowienia, jak to wygląda. Yy, I takie tam, jakby ktoś miał taką sytuację, no to słuchajcie, no trzeba działać, nie? Trzeba działać, trzeba wziąć jakiegoś prawnika, żeby to wysłał, bo oni nie mają skrupułów, nie chcą rozmawiać nawet. Także tak, wiercimy, zrobimy najpierw ten, ten okap, bo myszka chce gotować, a to wszystko szlak trafi, wiecie, jak, jak będzie tak parować na te meble, chociaż niby one są z czegoś lepszego niż ten badziew, co mieliśmy w łazience. <laughs> W łazience też mamy nowe meble, nowe drzwi i takie tam, nie? O, tu ściany nam tak, tak zrobiliśmy, już tapety nie kładliśmy. To jest dużo wytrzymalsze. O, drzwi zmienione, wejściowe. Przy okazji, bo tamte były dziadostwo, nie? O, a tu tak, o. Także tak, dobra. Biorę się i wiercę. Ty, mysza, będziesz odkurzać może. Bo to wszystko będzie leciało za tą szafkę. No.
No nie dało się zrobić najpierw dziury, a później szafki.
No nie. Dobra. Trzeba będzie, ja tu wezmę na samej górze, a, a ten, a ty będziesz odkurzać. W ogóle zaraz zobaczymy, jak to, jak to będzie. Sięgnie ten. O matko i córko.
Może na tą płytę jeszcze coś położę.
No. To będzie za szafkę wszystko leciało.
No to Boże.
No, to zacząć to jest... Mysza poszła po coś, żeby se stanąć. A, może dla niewtajemniczonych powiem, o co chodzi. Sprzedałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osiemnastego czerwca mm, samochód, nie? A dwudziestego siódmego czerwca kończyło się ubezpieczenie. Pan niestety umarł, nie przedłużył ubezpieczenia. No i co? Minęło czternaście dni i dowalili sześć tysięcy z czymś, później koszta egzekucyjne, no i prawie ósemka się z tego zrobiła. A my Bogu winni byliśmy. Nie wiem do końca, kto zawinił, bo powiem wam, że też kiedyś wypożyczałem samochód i okazało się, że dziewięć lat jeździłem na niby podrobionym prawojeździe, ponieważ pani, jak zdałem kategorię A na motocykl, pani w Zwoleniu w urzędzie po prostu nie wklepała tego w system. No i ubezpieczalnia, sprawdzając moje prawo jazdy, wiecie, no jak wynajmowałem samochód ciężarowy, okazało się, że mam podrobione prawo jazdy, że w ogóle takie prawo jazdy nie istnieje, nie ma czegoś takiego i jestem bandytą. <laughs> Co, pojechałem do Wydziału Komunikacji w Zwoleniu, no wklepali to w pięć minut, no i wszystko jest git, nie? Ale jakby to była taka akcja za granicą czy gdzieś, no to zobaczcie, jakie problemy, nie? Także masakra. I ciekawe, czy teraz też tak nie było, że my to zgłosiliśmy, a oni tego nie wklepali, ale później się jakoś dogadali. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie nam się oberwało za nic. Masz? Dobra, jedziemy. To jeszcze chwila. Jak mi rąk nie urwie, to...
Poczekaj. Muszę się rozebrać.
Po co? No ciepło. Ty lubisz ciepło. Fu, wszystko białe. Trzymaj tak. Masakra. Wszystko białe. Hm. Nie no, ale z wodą to jeszcze gorzej by zrobił. To jest gazobeton. Nie wiem, czemu tego od razu nie zrobili. Domek jest do sprzedania, słuchajcie. Elegancko. Luks, dziureczka wyszła.
A, a. O, jak zasysnął jakiś coś. No i dobra. Tu idzie taka maskownica jeszcze, to też to wyciszy, nie?
Nie, ten okap tak głośno chodzi.
Nie, to wyciszy. Ty nie słyszałaś głośno chodzącego okapa. Teraz tam na tym to... Na jedynce to on głośniej chodził jak ten na trójce.
Tak?
No, masakra jakaś. No już nie pogadałaś. To wymyślili. No jest. Tada. W ogóle to miało być brązowe. <laughs>
Czarna?
No. Ja nie.
Lepsza czarna niż biała.
No. I weź włącz. Ładnie dmucha. Ładnie dmucha. Dobra, teraz najgorsze. Eee, trzeba rurę Spiro zrobić wentylację w tym. W łazience. A tam już jest celuloza wpuszczona od dupy strony, wszystko tak robione. Ale tak to jest, słuchajcie, jak trzeba na już, na już, na już, na już, na już. Dobra, wydydolimy tu dziurkę. Niestety nie mam takiej otwornicy i muszę grzać po kołki. O, teraz folijkę. O. A może mysza niech trochę wystaje. <laughs> Może niech trochę wystaje ten. Kurde, to ja to tak na ścisk zrobiłem, że...
Że co?
Może te kołki chyba niepotrzebne.
No to po co ci to? Może nawet i lepiej będzie to można usunąć, no.
Można wyjąć, wyczyścić.
Równo to jest? No elegancko też.
Kurde, no to weź do oczu.
Tak? Tylko że krzywo trochę. Albo mi się wydaje, <laughs> co wyrżnęłaś.
Kurde.
Kurde. Dobra, z góry to.
Ale ona się tak nie najeżała.
To idzie tu.
<laughs> U niej to widać, że się najeżyła.
Chciałem wyciąć rożek na kabelek. Czekaj, jak to było? Jak ja to wsadziłem?
Ja muszę lodówkę otworzyć, żeby nie ten.
No dobra. Daj no mi stanąć na tym.
Zaraz.
No to wsadź se sam. Ja nie mam czasu, kobito.
Nie.
Daj jeszcze.
Masz. Wiecie, co Angelika wymyśliła?
No kabelek. W tej szufladzie. Masz te szufladki tu?
Na co?
O Jezu, na szufladę kabel ci nie da dojść, żeby doszło.
Nie wiem. To może...
Mm, jeszcze szafeczki, półeczki. Tada!
Gdzieś...
Z pajaca.
Dobrze, gdzieś kuźwa.
O, zobaczcie, tu mamy jeszcze takie coś. Nie wiem, to można podjaśniać, ściemniać. No i tu mamy pyk nad wysepką. Jak widzicie, z tych oczek zrezygnowaliśmy, tylko mamy jakieś te sople, nie sople. Dobra, ogarniać, wynoszę ten bandża i jeszcze powiem co nieco. I dobra, słuchajcie, dzisiaj taki miszmasz, ale sporo pytań było, co tam, gdzie tam, jak tam. Także dzięki za, za troskę, za pamięć, co tutaj się dzieje. W tym momencie daje nam dwieście czterdzieści wacików, a mamy baterii niewiele. Słuchajcie, pogoda yy, przykra była dzisiaj, trzydzieści dziewięć procent. Dopiero teraz słoneczko wyszło, ale już jest za drzewkami, nie? Także mam nadzieję, że jutro będzie słonko, jak nie, to po prostu przełączymy się na sieć i tyle, nie? Także tak, no jak widzicie, yy, mówię teraz do tych, którzy pisali, że na pewno nie zgłosiłem, nie opłaciłem, że coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. No jak widzicie, jakbym miał nieopłacone, niezgłoszone, to nie byłoby całej tej akcji. Po prostu bym to zapłacił i tyle. No a niestety, no, żyjemy w takim kraju, w jakim żyjemy. Po prostu jakiś tam urzędas ma swoje widzimisię. Raz, że oczerni waszą firmę, no to jeszcze zapieprzy wam kasę z konta i tyle, nie?
Te pismo wiem, że poszło do Urzędu Skarbowego, do mojej mecenas. No, a do tych, do tych firm, które dostały pismo, że ja wiszę pieniądze jakieś w Urzędzie Skarbowym, nie wysłali pisma. Także po świętach, po Nowym Roku pojadę tam, no, z pytaniem, czy wyślą jakieś pismo, tak żeby po prostu w moim, w moim swoim imieniu, że to była pomyłka. Nie wiem, niech jakoś coś zrobią, a jeżeli nie, no to też wam dam znać, czyli po prostu mogą wam nasrać <laughs> w gniazdo, że tak powiem, i nikt za to nie odpowiada. Takie czasy, nie? Takie czasy. Dobrze, że się to tak skończyło. Oddali pieniądze z jakimiś śmiesznymi dwieście złotych odsetek. Tak naprawdę gdzieś mam te ich dwieście złotych, bo jakby wizerunek mojej firmy ucierpiał. Z jednym człowiekiem, który dostał to pismo, mam kontakt, także on wie, jak to się skończyło, co i jak. No ale cztery firmy jakby, no nie odzywałem się do nich. Zresztą to jakby nie moja broszka, nie? Mam nadzieję, że ten rok się skończy, bo ci, co nas oglądają, to wiedzą, że ten rok mieliśmy no słaby, nie? Słaby. <laughs> Słuchajcie, cały czas jakiś cios, nie? Jak nie z jednej, to z drugiej strony, <laughs> nawet z Urzędu Skarbowego, gdzie człowiek naprawdę y, płacę na czas, ZUSy, podatki, wszystko. Staram się y, być porządnym obywatelem. <laughs> I widzicie, y, no, raz, że was oskubią, to jeszcze pomówią, oczernią. Także tak, słuchajcie, w środę będą chłopaki, w środę będą chłopaki, jeszcze zostało tam założyć parapeciki i zrobić taras i domek jest skończony. Będę wystawiał go na sprzedaż. Później co? Zaraz mam nadzieję, że w następnym roku ruszymy z budową domu na start przedłużony, czyli no sześćdziesiąt trzy, ale przedłużony do osiemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, użytkowych. Także będą z tego materiały. Myślę, że zrobię to dużo lepiej niż w przypadku tego domu. Wiecie, są teraz, minęło tak naprawdę prawie siedem lat, no sześć i pół roku. Tak, sześć i pół roku minęło od tamtej pory, no trochę technologia poszła do przodu, kamerki poszły do przodu, stabilizacja poszła do przodu. Myślę, że te filmy będą bardziej przejrzyste i klarowne i przyjemniejsze do oglądania. Także jeżeli ktoś chce wybudować dom z naszego projektu, będzie miał takie kompendium wiedzy, jak to zrobić samemu, nawet bez doświadczenia, nie? Zapraszam na materiały, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do zapoznania się z naszymi ofertami. <laughs> Teraz trochę reklamy wrzucę. No i widzimy się niebawem. Jeszcze raz dziękuję za, za pytania, za maile, za wiadomości, za wszystko. Jesteście super.
No. Niech się ten rok kończy, następny będzie lepszy. Pa!
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.